Moja choroba zaczęła się 10 lat temu podczas badań rentgenowskich. Stwierdzono guz na lewym płucu wielkości 2,5 cm. Był to marzec 2007 roku. W tymże samym miesiącu byłem operowany, usunięto mi część płuca lewego. Po 5 latach spokoju nastąpił nawrót choroby. Od 2012 roku do dnia dzisiejszego przeszedłem 4 chemie, po 4 i 6 cykli w każdej chemii. Obecnie stosuję lek celowany, który przynosi ogromne efekty, oczywiście na plusie, bo następuje zanik choroby, wyniki kontrolne są coraz lepsze i coraz lepiej rokują. Największym problemem jest dostęp do leku. Jest to lek nowszej generacji, którego cena jest dość znaczna. Miesięczna dawka to jest cena około 12,5 tysiąca złotych, dokładnie 28 tabletek w opakowaniu. Lek nie jest refundowany przez Ministerstwo Zdrowia, więc to jest największy problem. Muszę starać się o dostęp do tego leku, występować z prośbą do wszelkich możliwych osób o udzielenie pomocy finansowej, tak żebym miał zabezpieczony ten lek w toku leczenia. Mimo choroby realizuję się w wędkarstwie. Jest to moja pasja i jedna, jedyna i to jest najważniejsze. Pasja ta pozwala mi na to, żebym w jakiś sposób zapominał o chorobie, choć nie zawsze się to udaje, przyznam się szczerze. Największy strach i największe emocje są zawsze przed każdą wizytą kontrolną. Ale wędkarstwo wycisza, można nad wodą posiedzieć, popatrzeć nad wodę i uspokoić swoje nerwy i nie myśleć o chorobie.
Moje życiowe motto od momentu choroby brzmi: życie się składa z samych straconych okazji. To, co dzisiaj straciliśmy, nie jest już możliwe do odzyskania. Dlatego trzeba żyć pełną piersią, nie przejmować się chorobą, wierzyć w medycynę i realizować swoje pasje i kochać najbliższych. Najważniejsze jest to, żeby nie załamywać się. Rak to nie wyrok, jak ktoś kiedyś powiedział mądrze. Przykładem jestem ja. 10 lat choroby, 10 lat czy walki, leczenia bardziej, które przynosi skutki. Problemy związane z pozyskaniem leku daje się w jakiś sposób zniwelować. Dlatego głowa do góry i nigdy nie wolno myśleć o najgorszym. Trzeba myśleć tylko i wyłącznie pozytywnie. Jeżeli będziemy myśleć pozytywnie, to to pozwala również nam na to, że nasza choroba jest odsuwana na plan dalszy i jak również nie pozwala nam na to, żeby ona się rozwijała.